Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Chciałabym kontynuować tematykę dotyczącą Olimpiady Geograficznej. A dzisiaj chciałabym pokazać Wam, jak zabrać się za pisanie pracy na przykładzie pierwszego tematu, jaki został wymyślony w tej edycji 2020-2021. No to słuchajcie, przyszli mistrzowie olimpijscy. Mamy temat A, jest to temat, jak już zapewne zdążyliście się zorientować, geograficzne uwarunkowania stanu zdrowia ludności i rozprzestrzeniania się chorób w wybranym województwie lub powiecie. Teraz istotną, kluczową rzeczą są te wytyczne do wykonania pracy. To jest rzecz podstawowa, ale jest coś jeszcze, co pomoże Wam technicznie tą pracę napisać. I żeby to znaleźć, to trzeba było się trochę naszukać, nie wiem, czy na to natrafiliście. Otóż w miejscu, gdzie mamy Olimpiadę 2021, trzeba zjechać na poniższą edycję i w tej poniższej edycji znajduje się troszeczkę więcej informacji, które nas interesują. A mianowicie chodzi mi tutaj o coś takiego, co nazywamy informatorem. Informator był dołączony do edycji zeszłorocznej, niemniej te założenia, które dotyczą tamtej edycji, będą dotyczyły też aktualnej, oni tego po prostu jeszcze nie dołączyli, albo ja nie mogę tego znaleźć. Niemniej, co Was najbardziej interesuje? W informatorze macie wszystko, macie regulamin, macie harmonogram i wszystkie inne potrzebne rzeczy, co to jest olimpiada i tak dalej, i tak dalej, czyli wszystko to na stronie, plus jeszcze bardzo ważna rzecz w pierwszym etapie, czyli wskazania do wykonania pracy pierwszego stopnia. To jest niezwykle ważne. Jest to strona 26 tego informatora. I co tutaj mamy? Tu mamy takie informacje. Ile powinno być stron tej pracy? Piszą, że 15 stron czystego tekstu, tak? Bez rysunków i fotografii. Jak powinna wyglądać strona tytułowa? Jak powinien wyglądać spis treści? Piszą o formacie, w jakim należy tą pracę napisać. Tak więc to są takie informacje, które są ważne ze względów technicznych, ale jak Wam za chwilę pokażę, za to można też zdobyć dużo, dużo punktów. Tutaj zobaczcie, macie informację, jaki margines powinien być po jakiej stronie w kartce, czyli same takie techniczne kwestie, troszkę daleko pojechałam. No i teraz tak, jak tworzyć bibliografię, to jest niezwykle ważne, tak? Bo to są takie szczególiki, na które powinniście szczególną uwagę zwrócić, pisząc pracę, no bo za to po prostu są punkty i to Wam się przyda tak naprawdę nie tylko przy pisaniu tej pracy, ale też przy pracach, które będziecie mogli tworzyć potem jako licencjat czy magisterka. Także tutaj wszystkie te informacje są uwzględnione, także radzę się im tutaj dobrze przyjrzeć.
Dobra, teraz jak powinna wyglądać szata graficzna, bo zobaczcie, że to jest jakby dość taką ciekawą kwestią. Musicie wiedzieć, co to znaczy, że tworzycie mapę, co to znaczy, że tworzycie wykres, jak to tak naprawdę ma wyglądać, co to znaczy, że jest plagiat, tak, czyli jakich nie można rzeczy uwzględniać. Jeżeli tworzycie mapę, jak stosować nazwy na mapach, tak, nazwy miast, czy tam nazwy rzek, to wszystko tu jest ładnie opisane i nawet narysowane, żebyście dobrze widzieli, jak to ma technicznie wyglądać. Dlaczego to jest takie ważne? Ano to dlatego, że jak sobie spojrzymy do tego tematu A, to może warto zacząć go czytać od końca, bo zobaczcie, że mamy tutaj coś takiego na samym dole jak kryteria oceny pracy. I teraz zobaczcie, tych kryterii jest kilka i mamy tak. Pierwszy to jest trafność, uzasadnienie wyboru jednostki, tak? No to jest coś, w czym wasz nauczyciel może Wam pomóc. Potem trafność doboru literatury, źródeł informacji, selekcja danych, wybór metod ich analizy przetwarzania. To tutaj już macie podpowiedzi tak naprawdę w informatorze spore. Potem dobór, wnikliwość, poprawność opisów, warunkowań geograficznych. To już zależy od Was, jak Wy to opiszecie. Następnie umiejętność formułowania wniosków, to też w dużej mierze zależy od Was. Zakres i poprawność dokumentacji graficznej. No i tutaj trzeba ściśle właśnie odnosić się do tego informatora, bo oni potem ze względu na te kryteria, które sami ustalili, będą to oceniać. Formalna strona opracowania, poprawność językowa, ortograficzna, umiejętność zestawiania źródeł, literatury, przypisy itd. Więc to jest taka kwestia totalnie techniczna. Tutaj proponuję, że po napisaniu pracy należy taką pracę dać swojej polonistce, niech ona sprawdzi Wam przecinki, kropki, tak, jakieś tam kwestie stylistyczne, to naprawdę może bardzo Wam pomóc w podniesieniu punktacji. No i dodatkowe walory, tutaj już akurat nauczyciel będzie uwzględniał, co Wam tam dodać. Oczywiście tutaj nie bierze pod uwagę tego, w jaki wkład pracy w to wnieśliście, tylko jakieś inne dodatkowe rzeczy. No i teraz tak, miałam się zabrać do tematu A, a się trochę rozgadałam, więc tak szybciutko, co jest ważne w temacie A. Zobaczcie, temat A dotyczy rozprzestrzeniania się chorób, więc to jest teraz tak na fali, jeżeli chodzi o koronawirusa. Ja sobie nie przypominam takich tematów z ubiegłych lat, ale oni Wam piszą, co tutaj macie, co tak naprawdę macie tu uwzględnić. No i teraz tak, macie wybrać województwo bądź powiat, no i sobie po prostu wybieracie, tak? Do tego musicie się tak naprawdę udać do kilku jednostek. Macie tutaj Główny Inspektorat Sanitarny, Narodowy Fundusz Zdrowia albo Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna. To są naprawdę ważne instytucje i stamtąd trzeba mieć dane. Skoro oni o tym piszą, to wy musicie mieć stamtąd dane. Czy je pozyskacie z internetu, czy pójdziecie fizycznie i to załatwicie, to już tak naprawdę wasza w tym głowa. W tym roku może być ciężko fizycznie, tak, bo różne urzędy są pozamykane albo nie wpuszczają petentów. Natomiast jest na to pewien sposób. Ja to robiłam zwykle tak, że uczeń, który chodził w różne miejsca, dostawał ode mnie taki, powiedzmy, że glejt, tak? To była taka informacja na stronie A4, gdzie było napisane, że jest uczniem takiej takiej szkoły, pisze pracę na taki taki temat i szkoła zwraca się z uprzejmą prośbą o udostępnianie wszelkich informacji, które mogą pomóc uczniowi w napisaniu pracy. Podpis dyrektora, pieczątka dyrektora, pieczątka szkoły i z takim dokumentem łatwiej Wam jest wszędzie wejść. No to jest taka kwestia, o której tam nigdzie nie piszą, ale warto sobie coś takiego załatwić ze szkołą, bo no to Wam może bardzo pomóc, tak, w pozyskiwaniu jakichkolwiek informacji. Zobaczcie, co tutaj dalej mamy. Mamy opisać, tak, obszar i to pod względem takim fizyczno-geograficznym, czyli trzeba napisać, jakie tam są skały, jakie gleby, jakie opady, jaka sieć rzeczna, tak bardzo, bardzo pokrótce, tak, bo to jakby też jest istotne, są te czynniki przyrodnicze, gospodarcze, czyli tak naprawdę jaki tam rodzaj gospodarki jest prowadzony, ile ludności mieszka, religia, kultura, to naprawdę bardzo pokrótce, ale to też trzeba, bo to może mieć wpływ na późniejsze choroby. Na podstawie danych, które zbierzecie, trzeba odnieść się do przestrzeni geograficznej, tak? Bo mogą być jakieś miejsca, gdzie tych chorób, na przykład są jakieś ogniska chorobowe w danym powiecie czy województwie i oni jakby tego tutaj się od Was domagają i piszą też o tym, że to trzeba zilustrować, czyli należy stworzyć mapę albo wykres, zaprezentować w jakiś sposób dane, to ma być atrakcyjne i oczywiście opisane tak, jak jest to w informatorze. No i warto, słuchajcie, w pracy w ogóle wrzucać jakieś zdjęcia, tak, żeby ta praca była po prostu taka ciekawsza, ale też bez przesady, bo to nie jest znowuż album fotograficzny. No i co jest bardzo ważne, tutaj ta wasza samodzielność jest wykazana, zaproponuj działania, które mogą twoim zdaniem przyczynić się do zmniejszenia zagrożenia, tak, co może zrobić służby, co mogą zrobić służby państwowe, samorządowe, no i tak dalej, i tak dalej. Należy się odnieść do każdego punktu, który jest tutaj wymieniony. To tak bardzo pokrótce, dokładnie się w to wczytajcie, czyli dokładnie przeczytać trzeba wytyczne do wykonania pracy, dokładnie informator i tutaj te wszystkie informacje w informatorze zawarte i wtedy będzie Wam znacznie łatwiej tą pracę napisać, bo macie konkretne ramy, w których będziecie się trzymać. No i no cóż, no tego się po prostu trzymamy. Za tydzień pokażę Wam, co ważnego będzie w temacie B i potem w każdych kolejnych tematach, tak żebyście mieli takie krótkie rozeznanie. A na chwilę obecną już nie będę się <laughs> więcej rozgadywać, tylko po prostu weźcie sobie te rady do serca, przeczytajcie dobrze te informacje i zabierajcie się do pracy. Pozdrawiam.